No, dzień dobry widzowie. Witamy kolejny dzień w naszej słonecznej Sycylii. Dzisiaj trochę główka ciężka. Trochę była imprezka wczoraj, do czwartej siedzieliśmy tam 30. Filip śpi. Spał w sensie wcześniej. A ja teraz, widzowie, o tutaj idę. To jest moja miejscóweczka. Proszę, wyczekana. O. Wiem, że się wam trzęsie ekran cały. Ale o właśnie, o to chodzi. O to chodzi, tak jest. Przyjechali widzowie. <clears throat> Czas na śniadanko. Idziemy jeść.
No.
Dobra. O, widzowie, operacja odklejania plasterka.
Ale co ty odjebałeś? Po co to?
Czekaj, pokaż to.
Za chwilę przykryjemy to.
Jakby wodospad miał pójść.
No rwi!
O kurwa, dobrze jest.
<laughs>
Dziękuję. O! Zeszło tam.
Kurwa, co za jełop. Miał proste zadanie. Stać na rękach, ale ma kurwa na nodze szram. Jak on to zrobił?
Ale gdybyś ty to widział w jakim...
No nie wygląda to dobrze.
O. Ale będziesz żył. Zaraz napijesz się piwka.
Taka...
O, patrzcie, Ola tutaj jakieś śniadanko zrobiła, chodźcie. Widzowie, pokażę wam. Pokaż, kochanie, co tam masz.
Spalona jajka sadzona.
Drugie spaliłaś już? No, ale nie jest łatwo, bo to stalowa patelnia. I tak bardzo ładnie wygląda.
Ale już się
Dziękujemy. Patrzcie, jak ładnie. Hej, a tu co się dzieje? Dzień dobry.
My tutaj nadzorujemy.
Nadzór? Jakoś wam źle idzie to nadzorowanie, bo to już widzę, tutaj się pali.
Dobra, to jakoś przypala.
Dosłownie jak mówisz nadzorowanie, jaka się palą.
A, strzeliło mnie.
No a jak tam główki z wczoraj? Z kacyk? Aniela to taka trochę nie ten tego.
Jeszcze ta zazdrość mnie teraz zżera, że nie wszyscy się czują jak ja, no nie wiem.
Oj, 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 to zimne piwko, ja od razu poproszę zimne piwko, nie? Podasz? To tak Birra Moretti, tą puszeczkę jedną, co tu stoi.
Razy dwa, razy dwa.
To?
No nie, no puszeczkę, zobacz.
To jest puszka.
Masz puszkę obok... O, bingo, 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 dziękuję.
Jeszcze jedno, jeszcze jedno.
No dobra, proszę bardzo.
A drugiej nie ma.
Nie ma już?
No na dole, na dole, spójrz. O tutaj.
Aha.
O tam, tam, tam. No, no.
No proszę.
Pięknie, dziękujemy bardzo. Kuba, to dla ciebie będzie jedno.
O Boże, no dobra, no jak móc, to móc.
O Boże. Czas zacząć dzień.
Czas zacząć dzień, widzowie.
Ogólnie widzowie, właśnie przed sekundą oglądaliśmy film, który wy już widzieliście wcześniej, ale jak się wypierdolił. I aż słychać takie kurwa trzaśnięcie, on sobie mógł kolana połamać w sumie.
Wiecie, jak to brzmiało? Podobno.
Łamanie kości.
Czekaj. To podobno brzmiało w ten sposób. Ja to słyszałem przynajmniej na górze.
No, proszę, tu jest nasz poraniony, a pokaż drugie kolano.
Ej, ale to nie wygląda jednak tak źle. Myślałem, że ty masz jakąś...
Bo to ci masz takie dosłownie jakby, nie?
To mam spuchnięte, tutaj mam siniola.
Ja myślałem, że to jest jakieś, nie wiem, rozcięte, kurwa, czy coś. A to jest takie po prostu.
No mam dziurę.
No ma trochę rozcięte.
Nie ma tragedii chyba aż takiej. Nie wiem, czy ja tutaj siedzę.
No jest tragedia trochę.
Ale chyba ja tutaj siedzę, bo to jest jajko. O, gorący ręcznik to...
Ojejku, herbatka. Ej, ja chyba herbatki bym się napił. Zobaczcie widzowie, jak ładnie sprzątają chłopaki. Jakie panienki tutaj, lala.
Ja nie sprzątam, tylko się opieram.
Ja tylko spuściłem wodę, żeby lała się.
Zobacz, jaki przystojniaczek. Zobacz, zobacz, jak to tu wiecie. <laughs>
Patrz to.
No. Nice! Dobra, widzę, bo to jest premium content ogólnie, to trzeba zapłacić dodatkowo na takiej platformie OnlyFans.
Ja tak naprawdę nie mam tutaj w ogóle płynu, tylko to po prostu obsraną gąbką robię.
To jest menadżer ogólnie.
A potem i tak wszyscy będą mówili,
Tu masz stary płyn do mycia naczyń.
jakie dobre jedzenie, a ja mówię, wiem, bo tam jeszcze było piatti o smaku
Tu masz płyn do naczyń.
Dobra.
limone.
Wchodzi czas.
<laughs> Ja pierdolę.
A, loje!
Oho, odkurzanie.
Wchodzi czas na fake Dysona.
Ale jest prawdziwy Dyson.
Tam masz, no właśnie, weź to. O kurwa, jak dym poleciał.
O kurwa, co jest?
<laughs>
No to kurwa weź normalny Dyson.
Co jest? Coś nie ja?
O kurwa. No i to było dobre, ale Dyson... O, tu masz Dysona oryginalnego.
A. No to jest Dyson? Czemu on jest na kabel?
No bo Dyson są tak kable jakoś się ładują.
Jakaś stara wersja.
No... Najnowsza to nie jest faktycznie.
No, większość masz tych, że wiesz, wsuwasz po prostu tak.
No ale to jest końcówka dodatkowa, stary, to one są wszystkie na takie ładowanie.
Ale tej byś tak nie podpiął na przykład tego. Bo tutaj powinna być bateria, bo jakby wejście na baterię.
A, no, no. Ale będzie miał z boku... A nie, to jest tak... Aha, no to faktycznie, ta, no tutaj tak nie ma.
No masz tylko na te. To jest fake Dyson.
W ogóle zobaczcie, kurwa, safety standards, nie? Jakby dosłownie. Co ty myślisz jako elektryk?
No co no stary, fachowa robota.
Taki deszcz, tak? Że jechałam naprawdę w takich warunkach i to był taki mój chrzest bojowy.
A ty masz swój samochód, czy od rodziców bierzesz?
Od rodziców pożyczam. Jak?
O, stamtąd zjechaliśmy właśnie. Auto.
Auto nie do zajechania.
Biedny dieselek. Kamilu, czuję, że masz obsrane gacie.
Nie.
No przecież czuję, przecież czuję.
Nie, nic nie
A poza tym widać, że się zesrałeś.
Weź.
Kto zaczął? Aniela. Zaczęła.
No, tak? Aha, ja jestem ostatni, super.
Nie mogę dać dwóch kart, jak mam
Piwo, piwo, każdego dnia. Ej, coś mi tutaj nie gra.
W drugą stronę, Krzysztof trzyma.
W drugą stronę kurwa wziąć kartę.
Aha, jest wszystko jasne.
Ty barani łbie.
Kuba.
Czekaj, muszę wiedzieć, jakie ma karty ten głąb. <laughs>
Dobieraj, a nie.
Kamil. Kamil.
Znaczy była zmiana kolejności.
Nie, to jest po prostu odwrócenie.
Kamil ma jakiś
Okej.
Uno.
Nie.
Kuba płacze. Przegrał w Uno i się popłakał.
Nie, on ma teraz atak autyzmu, bo on się trzyma za uszy, żeby nie było tyle dźwięku.
Jakiś smutny.
Ma atak autyzmu.
Auschwitz.
Łamać ci kurwo kolana.
Zaraz, zaraz ich skończę i mamy w bójkę tam.
Atak autyzmu to jest prawidłowa diagnoza moim zdaniem.
Tak.
Ja, wy się śmiejecie, ale moja chrzestnica ma autyzm i ona też tak robi właśnie, że zatrzyma.
Auschwitz ma...
Szanowni widzowie, tak wygląda nasza eskapada po piwsko. I jakąś tam ewentualnie przekąskę, ale to jest ewentualne.
No, mamy całkiem niezłą górę do pokonania, tak szczerze.
O, właśnie tam musimy wjechać.
Ale patrz ten łuk tutaj, jaki musi się zgiąć.
O kurwa, trochę telepie. Na szczęście towarzyszy nam, o kurwa, Red Bull F1 Team, także spokojnie, wiemy jak jechać.
Spokojna głowa.
Ten to już ma zadyszkę.
Ja się w ogóle nie stresuję.
O, ale już jest ładniej, proszę bardzo. Chyba.
No nie, pa to.
Chociaż nie, tu jest kurwa. O ja pierdolę.
Oj, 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 opa!
O, i tu proszę bardzo. No, to jest nasz, o kurwa. Nasz szanowny driver.
Można tak kurwa nie trzęść?
Dało radę przejechać. O, nawet siekiera teraz będzie grała. Proszę bardzo.
Ale teraz jeszcze mamy kurwa ostro góra.
Jeszcze jest gorzej, no bez kitu. Dobra, Verstappen, przesuń się.
Tutaj jest przypał.
O, tu jest lipa tylko, no. A my tędy z buta chodziliśmy.
Ja pierdolę!
O Jezusie.
Dobrze jest, dobrze jest.
Dobra.
Że to normalna trasa, ale my tak jechaliśmy od Polski całą drogę.
No, pokaż tutaj kurwa kontrolki jakie mamy, proszę bardzo, bo je już kolekcjonujemy.
<laughs> Może lepiej nie pokazywać. Proszę bardzo, olej.
Oleju brak, klucz.
Klucz francuski. A to jest francuskie auto, więc wiecie, to jest taka podpucha trochę, nie? A, jeszcze było AdBlue przez chwilę, ale to AdBlue to później dolejemy. Także widzowie, widzimy się już w momencie, w którym zaopatrzymy się w zimne piwsko. Adios!
Ale to jest
No Jezus, no synek.
Daj głośniej.
O, jest już głośno.
To historia życia wzięta, a zaczyna się tak. Od chłopaka z getta, który chciał zdobyć świat. Wierzył bardzo mocno w swój potencjał.
Cielo.
Ja idę po piwo.
Limoncello.
O kurwa.
Nie.
Poka to butlę.
O, tu jest to.
1,5 litra, bierzemy?
Ja jestem za.
Ja bym wziął.
Możemy, ale...
Ja już wziąłem. Chuj mnie obchodzi wasze zdanie, tak szczerze.
No dobrze, no dobrze.
Ekipa to.
Bierz, bierz bracia, bierz.
Weź tak do kurwania.
Snaki się przydadzą zawsze.
Do pywka.
Piwko.
A to jest to, zobacz.
A jakieś mięsne wziąć?
To.
Gdzie jest?
Co ty tu masz?
No ja wiem, a gdzie?
Nie ma tej birry, Moretti.
Biry nie ma tutaj.
Nie ma, no. Jest tylko to.
No to Peroni.
Peroni.
No trudno.
Nie, nie, weźmy te, takie, tak, tam, o tamte, tem.
Te?
A ile jest?
Te są dobre. No to już piliśmy i to mówiliśmy, że to jest smaczne, one są fajne.
15.
Całą kratę?
No minimum.
Minimum.
Dwie weź.
No z dwie też tak myślę, bo to my już nie mamy browarów w domu.
Wszystko bierzemy?
No cztery są.
A dorzuć jedną do... Tak.
O Jezu.
Ale żeś zanurzył ten, co ma w ręce.
Biały łeb. Do nosa mi naleciało, kurwa, tyle tego piwa.
Nie mówmy mu o tym.
Mi też naleciało do nosa
Poczekaj, Marcel.
Dobra, lej.
mokro.
Co, tak śmierdzi to piwo?
Nie, tylko Kamil do nosa leje.
Ale tyle się napiłem nosa, naprawdę.
To jest niesamowite. On potrafił wyzerować jednego browara mniej niż minutę.
Całe to takie piwo.
Już nie ma jednego, dwóch piw nie ma już.
Połowę wylała sobie na twarz.
Piwoze.
Wymienia z Aperolem.
Popeczki z aperolkiem.
Piwo za zator.
Nie, trzeba marnować Aperola. Telefon mam już przed pytanie.
Panowie, to jest domowa wersja Aperol Spritz.
Widzowie, przeszedłem ostatnio kurs barmański i dzisiaj zaprezentuję wam aperol.
Szpryc.
Szpryc.
Najpierw Aperol, potem Prosecco. Koleś.
Dwa naraz.
Aha, no dobrze.
A, pycha.
Ej, ale na koniec jeszcze powinniśmy podać Krzysiowi taką połówkę plastra pomarańczy, że tak...
Wszystko się wypukało. I słomkę do ryja.
Sama woda.
Jeszcze slajsa cytrynki i słomki.
I na sam koniec.
Pokaż to, Aniela.
Cześć widzowie, piję sobie Ichnusa non filtrata i jest to naprawdę zacne piwko.
Zestaw małego chemika.
No pewnie, nie ma problemu. O! Do oka! Gazoza do oka!
Oj, oj, ojku.
<laughs> Crazy!
Nie dostałam pani kropli do ust.
No jak? No do sobie wycelowałem.
Nie dostałam tu i po nosie.
Jak ty tak celujesz, to kurwa współczuję.
No jeszcze raz. No ale...
Kurwa, ręką zasłoniłaś wszystko.
No...
Ale dopiłam, że ej, jaka słona.
Pokaż to.
No fajna.
A znowu cię tak?
No stary, tu już w tej sekundzie dosłownie jak się stoję.
To też nie jest taka specyficzna.
Nie, już skończył gaz. Ej, mogliśmy tego kupić więcej, zajebiste.
Jutro to kupimy.
Dolejemy kranówki i sprawdzimy wynik.
Tripi, trapi, tripi, trapa.
O pierdola. Co tu się dzieje? Co? Ja pierdolę, Kamil.
Strach się bać, patrzcie kurwa to, spadamy w dół.
To jest dobry pomysł.
O kurwa. Lecimy?
Jak się wyjebiemy, to ta klima to będzie najmniejszy problem.
Ej, ale tutaj zarąbiście było mieć takie dwa jeepy.
Yo veo tu nombre y me salen suspiros. No sé si son petardos o si son tiros. Mi blanquita, perico, mi kilo. Yo estoy en PR tranquilo. Pero debí tirar más fotos de cuando te tuve. Debí darte más besos y abrazos las veces que pude.
20 butelek wina.
Myślę, że dobry pomysł. Tani?
Ale no to jest...
A ile magnesy? Są
Piję, bo muszę, nie mam opcji.
Hindus się narobi, trzeba się targować.
Ja jestem zaniepokojona.
Obecnie nie piłem przez...
Ja nie kupię żadnego.
Nie piłem przez 2 godziny i zacząłem się źle czuć i zasnąłem prawie. Wypiłem szklankę whisky, czuję się lepiej. Życie jest fajne znowu. I tak ciekawostka, w drodze zdaliśmy sobie sprawę, że jesteśmy tutaj dzisiaj czwarty dzień i przez 4 dni nie byliśmy trzeźwi przez nawet godzinę. Bo...
To jest nieprawda.
Nie no, w sumie to prawda. Bo idziemy spać.
Się na
I dosłownie...
Jak wstawałeś, to byłeś trzeźwy, ale jak
Nieprawda. W internecie nie wierzcie w to.
No wczoraj to nie.
No strasznie przybliżone. Nie, nie przybliżone. No daj to no. I co chciałem wam zdradzić, że wstajemy rano, jak zauważyliście, i pijemy piwo, więc jedyny jak jesteśmy trzeźwi, to przez 6 godzin w nocy.
Ej, to mój. A już używany.
Sen.
Mój jest niedorobiony, patrz. Jak ty.
Przepraszam.
Bardansik, mój talerz jest ujebany.
Pardon.
Perdoncik, proszę pani, mój talerz jest dziurawy i jest w jakiejś oliwie, smażę w ogóle, co to jest?
Gdzie jest piwo?
Zamień się z moim talerzem.
My byliśmy na biochemię, to nasza biologia, nie po prostu.
No to się napijmy.
A co ty robisz?
Nagrywam. O, dawaj, dawaj, dawaj. Jezus.
Cóż za artyst. No.
No, mandacik się trzyma cały dzień.
Było.
O Boże. Prawdziwych słów się nie nauczy.
Witajcie, kochani widzowie. Jesteśmy po dla nas krótkiej przerwie, wy to macie od razu. Zjedliśmy pyszną pizzkę, byliśmy w restauracji, ale trochę była stypa, bo byliśmy sami, więc już nie chcieliśmy nagrywać. Jesteśmy teraz w domku i pijemy sobie dobre drineczki. Krzysiu tutaj się alkoholizuje, o proszę.
Ja popijam piwko ginem, Kamil zrobił mi idealnego drinka.
Tak, tutaj ma i o właśnie, czy to widzicie?
Gin z lodem, bez niczego więcej.
A dokładnie.
Sam gin z lodem.
Nie no, dałem mu trochę Sprite'a, jest tak, wiecie.
Wczoraj, uwaga, ja wam powiem tak. Wczoraj to wyglądało tak. Poprosiłem Kubę, Kuba mi zrobił gin i uwaga, proporcje były mniej więcej takie. Tyle, ja zawsze sobie robię pół na pół. Kuba mi zrobił tyle na tyle. Potem poprosiłem Kamila, który mi zrobił gdzieś tyle na tyle. A dzisiaj już dostałem sam gin. Z każdym dniem jest coraz gorzej.
W ogóle nieprawda, bo zrobiłem tak, jak właśnie pokazał, że Kuba. Dałem mu większość ginu, 3 kostki lodu i za odrobinka Sprite'a. Tak na smaczek.
Ten lód to jest zamiast Sprite'a moim zdaniem <laughs> tutaj dorzucony. Więc no zostałem zmuszony i muszę popijać gin piwem.
A Madrzewski nie pije nic i podłącza muzyczkę.
Piję piwko.
Gdzie są te słomki?
W siatce.
A gdzie jest siatka?
W aucie.
Skrożański ją chyba brał.
Tutaj.
Nie no, tam jest.
Tu są zakupy chyba, no.
Rozbudźmy się, rozbudźmy się.
Kuba, no nie oszukujmy się.
Spanko.
Jak to polis ma, przeszukuje mnie, przecież mam prawo robić to, co chcę. Co moje jest moje, co jara mnie. W razie co, nie wiem przecież jak gdzie.
Już jak i gdzie.
Kuba, pobudka, totalna pobudka. Ej, bez kitu to cię rozbudzi, stary. Totalek cię rozbudzi.
Ona coś wie, czego my nie wiemy.
To co moje jest moje, co jara mnie.